Tu mamy makaronik sprzedawany z domku. I lecę. Może zdążę na jakiś pociąg. Właśnie przeszłam na przejściu dla pieszych. Dawno mieliśmy zielone. A gościu jeszcze jedzie. Wszyscy grzecznie poczekali, a tylko ja, what the fuck? <laughs> Idę se taka rozebrana, bo jest mi ciepło, bo biegnę. Idzie pan i mówi, si, fa caldo. <laughs> Myślę, że to do mnie. Wszyscy w kurtkach. W ostatniej chwili zdążyłam. Bilet kupowałam dopiero teraz. A mój przystanek jest dopiero... Dopiero będzie. Że wsiadłam niby. Jest, to jest mój przystanek. Udało się. Rozczochrana. Dobrze, że ja wczoraj ogarnęłam, jak to jechać. Ale i tak szukałam peronu. <laughs> Kurde. Mój pociąg wczorajszy. Bloki, blach. To jest Monopoli. Jest tam plaża i tak się zastanawiałam, czy tam też nie skoczyć w drodze powrotnej. Słuchajcie, na początku niezbyt ciekawe miasto, mogę jeszcze wskoczyć i jechać do tego Ostuni, <laughs> tfu, do Lecce, Lecce. <laughs> A tam pani, która była ze mną wczoraj na Polignano. Ja się będę jej trzymać na wszelki wypadek, ale kurde, że udało mi się zdążyć w ostatniej chwili na ten pociąg. Mein Gott. Co przy dworcu nie za ciekawa. Podsłuchałam Polaków, że trzeba iść na jakiś przystanek, więc idę za nimi. Tam są. <laughs> No, także nikt by nie przypuszczał, patrząc na tą okolicę, że tu jest coś ładnego do zobaczenia. No i deszcz, więc nie wiem, czy będę coś nagrywać. Łe, to aż tam trzeba dojechać. Tam wysoko, mein Gott. Ja nie wiadomo, jak długo na ten autobus trzeba będzie czekać, bo już tamci wyszli, a podejrzewam, że, że oni przyjeżdżają tymi autobusami wtedy, kiedy pociąg przyjeżdża, więc mam nadzieję, że się mylę. To są okolice dworca. Zrażać się nie można, bo my lecimy tam. Ale z buta, no żeby doszedł. Jest, przyjechał po nas. Ostuni, stazione. Idziemy. A, to taki turystyczny. Zobaczymy, za ile bilet to. Pchamy się. O. Najlepszą miejscówę sobie wzięłam i Dwa euraski, czyli drogo, bo u siebie za euro dwadzieścia mogę jeździć dziewięćdziesiąt minut i zmieniać. No ale to jest chyba jakiś prywatny. Ogólnie pani przyszła i się zapytała, czy może jechać z biletem z pociągu. Powiedział, że tak. Żebyśmy my wszyscy mogli tak zrobić, a kupujemy jego głupki. <laughs> O, ale głośna muza. A ja zawsze zabezpieczona. Jadymy. O, i wszędzie oliweczki. Ależ bym pobiegała. Tam jakie piękne budynki. Ja bym chciała tam. To cmentarz, ale ja lubię. <laughs> Lubię takie stare cmentarze. Jezu, bym tam pojechała. Tylko nie wiem jak. La Città non Bianca. Tak wygląda. Czyli bloki. Jesteśmy w centro. I w ogóle jest tutaj dużo autobusów. Zastanawiam się, czy... Pytałam się, czy do Lecce mogę dojechać. I powiedział gościu, że tak, ale jakoś chyba o, o szóstej rano i o trzynastej. No to ja już nie zdążę. No i ten bilet to trzeba by było dokupić ekstra do pociągu. O, tam już widać. Tam gdzie wszyscy, chociaż ta citta może się zaczynać już tam. Wprawdzie widziałam i trzeba tam jakoś przejść. Zobaczymy, ale nie wiem, ile czasu to spędzę. Ale powiem wam, że gdyby nie ci Polacy, których podsłuchałam, to bym, bo ja nie sprawdziłam tego. Myślałam, że będziemy w centrum. Nie wiedziałabym, że trzeba podjechać autobusem. Może bym się domyśliła, nie wiem. No, więc idziemy zwiedzać. Byle nie padało. Byleby nie padało. Ogólnie ładnie na pierwsze wejście, ale będzie chyba dużo chodzenia po schodach. Idę zerknąć na mapę, gdzie tu iść. Ale w sumie troszkę już widzę. Tam. Ale mi się wydaje, że to jest po prostu dużo chodzenia tutaj. Zobaczcie, jak ładnie. Taka zwykła Via Giovanni Bovio. Tak, to ślicznie. Idę na to miasto. Wychodzi na to, że można tu spędzić dosyć dużo czasu, bo wszędzie są te ładne budynki. A widoczek na morze? Piękny. Aż się chce lecieć nad to morze. No, spójrzcie, jak pięknie. Tam po schodkach zamierzam się przejść. Teraz pytanie, czy mnie nikt nie rozjedzie? O, tam ślicznie.
Uuu. Chwila, chwila. Małe problemy techniczne. Więc nie wiem, czy dam radę trzymać ten aparat prosto. No, niech będzie. Eee, <laughs> nie wiem, co z tym zrobić. Zęby. Eee, co ja chciałam rzec? Te samochody psują widok. No, tak się po prostu przejdę. A, e, te autobusy. Pani mówi, się pyta, jak tam jeżdżą. A gościu mówi, odpowiedział kierowca, że oni... Oni co? Mezodziata? Jakoś tak. Co to znaczy? Co piętnaście minut? Nie pamiętam. Ładnie. Tylko muszę po tych schodach wleźć. Zobaczyć, co tam jest. Fajne miasteczko. Znowu pewnie mnie wygonią za filmowanie ciągłe. No, zobaczymy. No, fajne. Zobaczcie. Autka tam zaparkowane. To chyba dobrzy kierowcy są. Najlepsze jest to, że wszyscy poszli od razu na miasto, a ja jak zwykle pierwsza, lepsza ulica już wchodzę sprawdzić, a potem mi to tak długo zajmuje. Powrót. No ale zobaczcie, mi się tak podobają te uliczki. Tam idę. Mimo że nie wiem, czy tam coś jest. Podoba mi się. Przez to, że nie wiem, o której mam pociąg powrotny. On jechał na Lecce. Nie wiem, czy dalej w drugą stronę, gdzieś dalej jedzie, czy do Barletty. W każdym razie Bari i Lecce, po drodze jest Ostuni. I w ogóle mało jest tych przystanków, bo to jest jakiś po prostu intercity, to nie jest regionalny. No i dlatego było trochę drożej, ale szybko przyjechaliśmy. Z tym, że dlatego biegłam, bo chciałam zdążyć na dziesiątą, bo następny był dopiero o dwunastej. Więc, o, już wiem, gdzie jestem. W sumie nic tu nie ma, ale pokażę wam. Ech, regionalne tam do Polignano a Mare i do Brindisi, zdaje się. E, do Fasano, przepraszam. One jeździły co dwadzieścia minut, jakoś tak, więc spoko. A tu będę musiała się dopasować, więc pewnie znowu będę biec. Widzę, że mnie nie ostrzy. Nie chce mnie pokazywać. Uznał aparat, że to, co za mną, jest ładniejsze. No i w sumie się nie dziwię, ale teraz może się okazać, że wszystko, co nagrałam, jest takie właśnie.
I ten widoczek tam z tyłu, to morze. Te, nie wiem, to są cisy, ja już nie pamiętam, jak się nazywają te strzeliste drzewa. Jakie cisy, to nie cisy. No i ten cmentarz. No, a tutaj tak normalnie, więc będę szła dalej. Nie wiem, czy tędy, czy zejść. Chyba tędy pójdę. No. Także zobaczyć na mapie, ale ten widok jest przepiękny. Idę zerknąć jeszcze. Idę sobie, idę i widzę, że idę w złym kierunku, w zupełnie przeciwnym. Także zobaczmy. Gdzieś, u, gdzieś tu. A powinnam iść gdzieś tu. Ciul wie, duże miasto. Także wracam, zanim wywołam sensację. Idę tam, gdzie wszyscy, ale może tu jeszcze przyjdę, jak będzie czas. I okazuje się, że to wszystko to jest Citta Bianca. Zobaczcie, białe mury wszędzie. Nie takie żółtawe, tylko białe. Spadam. No, także schodzę. Muszę uważać, żeby, <laughs> żeby spektakularnie nie zjeżdżać na tyłku z tego. Strasznie wieje u góry. No. I tu jest moja przekąska. Ale jak wszystko, przesłodzone. I strasznie mi się podobają te fontanny. Wróciłam na dół, no i wychodzi na to, że jak wysiadacie z autobusu, to od razu na prawo się kierujcie główną drogą i będziecie w tym starym mieście. Ja nie mogłam się powstrzymać, weszłam tutaj, nie żałuję, bo jest pięknie. No i to jest po prostu osiedle, więc w drugą stronę szłam. Ale gdybym miała dużo czasu, to ja bym tu wszystko obeszła, wszystko. Wszyscy wylewają wodę z balkonów. I nie tylko. Ja się na chwilę schowałam. Znaczy sprzed domu, z tarasów też. Więc muszę uważać, żeby nikt na mnie nie chlupnął. Schowałam się na chwilę, bo chciałam coś nagrać. I mogłabym pójść tam do góry, ale już wiem, co tam jest. Tylko te schody są fajne. Żeby se machnąć zdjęcie, więc chyba jednak pójdę. Ale spotkałam jednego pana <laughs> i zaczęliśmy rozmowę. I mówię, że on mówi, że jesteś sama. Ja mówię, no tak. Yy, I się pyta, czy chce. Z tego, co zrozumiałam, bo mówi, że trochę mówi po angielsku, ale nic nie mówił. <laughs> Więc ja się siliłam na mój włoski, który nie istnieje. I a pójdę.
I najpierw powiedział, wydaje mi się, że powiedział, czy chcesz iść ze mną do domu? <laughs> A to był taki starszy pan, taki, no coś koło pięćdziesiąt, coś między pięćdziesiątką a sześćdziesiątką. A ja mówię, że nie, bo nie mam czasu. I ściemniłam, że, że idę jeszcze, że jadę jeszcze później do Lecce. I się pyta, gdzie śpię. No mówię, że w Bari. No ale że jeszcze do Lecce, Ostuni, Lecce, Bari. No mówię, że nie mam czasu. I on potem się pyta, czy chcę z nim... Yy, a do domu szedł. Czy chcę z nim pozwiedzać? <laughs> Ja powiedziałam, że nie, bo nie umiem po włosku i dla mnie to będzie zbyt trudne. Silić się na ten język, gadać i nic nie zobaczyć, tylko gadać. No więc dwa razy powtórzył, ale dwa razy odmówiłam. Także łatwo tu znaleźć przyjaciół. Oj Boże, zdechnę. Idę, idę, idę. I akurat przyłapał mnie na jedzenie moich drażetek. I ja mówię, że dobra czekolada. A on mówi, to nie czekolada, to konfetti. <laughs> No ale konfetti, czyli orzech w czekoladzie, więc jednak. No ale dobra, niech będzie na jego. Więc pewnie mam orzechy między zębami nawet teraz. Także teoretycznie, co za pies. Idę do Centro Storico, ale po drodze wchodzę we wszystkie ulice świata, a nie mogłam się oprzeć. Boże, zero kondycji. Pan tam leje wodę, a ja muszę tam zejść. Więc muszę uważać, żeby mi na głowę nie chlupnął, ale patrzy, patrzy, więc ja poczekam sobie. I se go nagram. <laughs> Nie wiem, czy on, <laughs> skąd on tą wodę wziął, czy tyle mu wzięło się na, na tym, na dachu, czy co, ale normalnie jaka sikawka. Kurde, trzeba iść tam iść. Się zastanawiam, czy on balkonu nie myje sobie i sąsiadom. Jakaś pani chce wyjść i kurde, co to ma być? Zdecydowałam się obejść przeszkodę i idę tędy. Minęłam jakąś panią. Przywitałam się, bo patrzyła na mnie nieufnie. I mi nie odpowiedziała. Znaczy, odpowiedziała, ale bez uśmiechu, tylko tak. Dzień dobry. Mhm.
Jakiś gościu też wyszedł. Nie wiem, czy oni mnie widzą gdzieś na kamerach. Że niby tam popatrzył sobie w górę, ale <laughs> tak naprawdę pewnie obczajał, kim jestem. O, to jest fajne zejście. Także pewnie nie są przyzwyczajeni tutaj. Dla wszystkich osób, które uważają, że umiem cokolwiek po włosku, oprócz paru podstawowych słów, to się mylą, bo przed chwilą znowu zagadałam do pana, w sensie patrzy na mnie, to mówię z balkonu, mówię dzień dobry. I zaczął nawijać. Nic nie zrozumiałam, tylko że <laughs> wydawało mi się, że powiedział, ale to na pewno nie to powiedział, że jest dużo zjadł <laughs> rano, więc jest teraz głodny. No i takie jest moje, zro- yy, więc jest teraz spragniony. Takie moje rozumienie. Ale oni za szybko nawijają. Dobra, muszę stąd wyjść, bo chyba się zgubiłam. Hm. Gdzie ja jestem? To jakiś fajny, stary budynek. Tu jakieś... co? Chyba nie można przejść tej żółtej linii. Nic nie rozumiem. Nieważne. Tu macie wskazówki, jak dojść gdzie. Także chyba nie wiem gdzie. W ogóle ta citta, nie wiem, czy to już jest tutaj, ale jak się nagle zaczyna takie coś. Niby nic, tu pyk, pyk, pyk. Idziecie za rożek. Taram. A i ogólnie chyba już jestem, także ino zwiedzać. Tu mamy kościółek i wejdziemy tam. Ogólnie jakoś tak cicho i spokojnie. Turyści poprzyjeżdżali. No i tak, nie wiem, mam wrażenie, że pozamykane jest dużo, ale może się mylę, bo zaraz obok je pani, która ze mną wysiadła z pociągu i która była wczoraj na Polignano. Więc może jest gdzie zjeść. No nie wiem. Ja na razie mam swoje przekąski. Kościół Świętego Franciszka z Asyżu.
Nigdy nie mogę się powstrzymać i zawsze włażę w te kościoły. Jeszcze chciałabym stanąć w tym miejscu, gdzie widać całe to wzgórze i całe stare miasto na zewnątrz. Jestem w środku, <laughs> a już chcę wyjść na zewnątrz, tylko po to, żeby zobaczyć ten widok. Och, na pewno pięknie to wygląda na żywo. I jeszcze te chmury, one tak osiadają fajnie. Kurczę, na szczyty budynków. Nie wiem, nie wiem, gdzie to jest. Szkoda, że mnie tam nikt nie zawiezie. Chyba że mój kolega. Fajne są te arkady. Tu następna kiesa. Chyba też wejdziemy. No i tam, gdzie byłam u góry. No ja chcę być tutaj na dole. I znowu. Nie wiem, czy to aqua portable, czy nie. Ale fajnie to wygląda. Chiesa dello Spirito Santo. Ducha Świętego, rozumiem. Wystawa w kościele. Ale śliczny obraz. Michelle. Wyszłam z kościoła i widzę, że tam muszę iść, do góry, więc wracam. Zaszłam za daleko. Na pewno idąc jeszcze dalej w tamtą stronę też będzie coś fajnego, ale ja muszę iść tam do góry. Po prostu muszę. Ale będzie chudnięcie. No, a jednak chyba się myliłam, bo idąc w prawo, chyba się kończy już <laughs> to miasto, także ja naprawdę, o, mam takie poczucie kierunku. Zobaczcie. Tam daleko, daleko już jest koniec. Ale i tam pójdę. A tu trzeba chyba zejść na dół. Tu schodzicie na dół, naprzeciwko tu koło tego i koło tego monumentu. Tu na dół, na dół, na dół. I tam gdzieś się idzie i się dojdzie na ten szczyt. I ja tam pójdę. Przyszłam tutaj w prawo i faktycznie tu nic nie ma. Proszę, tylko widoczek za mną śliczny. A tam się chyba mieszka. Także wracamy w tamtą stronę. I ogólnie zaczyna padać.
I tam daleko, daleko widać też chmurę. No i tak się mieszka. Fajnie, lubię takie zielone pola. Tutaj cytrynki, pomarańczki. No, moje widoczki. Widać, jak ta chmura już tutaj idzie. Kurde, idę się schować do jakiegoś kościoła. Se posiedzę. No, tutaj widać najlepiej te mury białe. Ale nie da się nagrywać, ludzie. Co to za chmura? Zobaczcie, coraz bliżej. A, uciekać. Co to ma być? Także jak już będę w środku, to już nie będzie widać tych murów. No ale idę. Oj, chyba skończyło się takie typowe zwiedzanie, bo widzę, że wszędzie chmury. Zobaczcie tam na horyzont. To chyba nie przestanie padać. O, a ja wciąż jestem tutaj. To parasolek. No i ogólnie zaczęła się lipa. <laughs> Wszystko wskazuje na to, że to naprawdę teraz będzie padało. Kurde. Oto w ogródku troszkę wiosny. Już kwitną kwiatuszki.